Dzień dobry w sto dwudziestym piątym odcinku Happiness Veggie Podcast. Dzisiejszy odcinek jest w pełni medytacją, więc jeśli prowadzisz samochód, jedziesz rowerem, czy właśnie zasiadasz za sterami rakiety kosmicznej, to wybierz inny odcinek, a ten niechaj sobie poczeka. Wiesz, gdzie go szukać. Sama w sobie praktyka medytacji jest trudna, a nawet bardzo trudna, co tu czarować. Wymaga wielu lat skoncentrowanej pracy nad sobą, nauki od mistrzów i obserwacji oddechu. Ten zaś to już w ogóle nieskończona studnia wiedzy. W buddyzmie stosuje się coś takiego, co nazywa się odosobnieniem, gdzie, jak sama nazwa wskazuje, pozostaje się samemu ze sobą. I to na kilka długich miesięcy, tak aby móc w pełni oddać się praktyce medytacji i zagłębianiu się w siebie. Fascynujący czas. Medytacje, które tworzę, skonstruowane są przeze mnie w taki sposób, abyś mógł praktykować nawet jeśli nie masz absolutnie żadnego doświadczenia. Nawet jeśli nie aspirujesz na mnicha, jogina czy chodzącą oazę spokoju. Wystarczą ci otwartość, chęć do usłyszenia słów, które wypowiadam, kawałek swobodnej przestrzeni i to jakby na tyle. Być może gdzieś w tobie jest jeszcze opór. Nie walcz z nim. Walka przynosi ofiary, a my nie mamy ani pół człowieka, co by to posprzątał. Więc zamiast tego warto dać temu być. Niechaj sobie ten opór po prostu będzie. Kiedy przestajemy się na nim skupiać, on nie wiadomo nawet kiedy znika. Wybierz dla siebie wygodną pozycję. Możesz usiąść w siadzie skrzyżnym, do czego zachęcam najbardziej. Wtedy warto pod pośladki włożyć coś miękkiego, jak na przykład poduszka, złożony koc czy kołdra, tak aby kość ogonowa miała bardziej miękko niż goła podłoga. Możesz również położyć się, wówczas warto jest ułożyć nogi tak, aby znajdowały się powyżej linii serca. Przez pierwsze kilkanaście sekund prawdopodobnie będziesz wiercił się i nie ma w tym nic złego. Tak, to nie są zawody na najpiękniejszą medytacyjną pozycję.
Pokręcisz się, pokręcisz, aż wreszcie znajdziesz swoje miejsce. Wówczas daj temu płynąć. Medytacja jest prowadzona, zatem podążaj za moim głosem. Pamiętaj, że jestem cały czas tuż obok ciebie. Zamknij teraz oczy. Weź bardzo głęboki wdech nosem i wypuść powietrze nosem. Dziś będziemy skupiać się na tym, aby powietrze wchodziło i wychodziło wyłącznie nosem. Zapraszam Cię do chwili wytchnienia i wewnętrznego skupienia. Skoncentruj się teraz na oddechu. Wdech nosem i wydech nosem. Wdech nosem i wydech nosem. I jeszcze raz wdech nosem i wydech nosem. Poczuj, jak powoli i głęboko wdychasz powietrze, a następnie powoli je wydychasz. Oddychaj spokojnie i naturalnie. Pozwól, aby oddech wprowadził harmonię i spokój do Twojego wnętrza. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w pięknej, otaczającej Cię naturze. Jesteś w lesie pełnym bujnych drzew i kwiatów. Wiesz, że jesteś uważny na wszystko. Dostrzegasz potęgę i piękno zieleni, która jest tuż obok ciebie. Spokojnie oddychasz. Wdech nosem i wydech nosem. Jesteś uważny, skoncentrowany, spokojny.
Przed tobą znajduje się ścieżka, która prowadzi do pięknego ogrodu. Podążasz w swoim tempie tą ścieżką, dostrzegając wszystko to, co najpiękniejsze, jak dookoła ciebie, tak i wewnątrz ciebie. Wdech nosem i wydech nosem. Kiedy stajesz na progu ogrodu, zdejmujesz buty i dalej podążasz już na boso. Czujesz pod stopami miękką trawę. Wiesz, że masz dzięki temu połączenie z naturą. Wdychasz delikatny zapach kwiatów. Słyszysz, jak wesoło śpiewają dookoła ciebie różne rodzaje ptaszków. Cała zieleń, która jest na wyciągnięcie ręki, robi ogromne wrażenie. Czujesz wewnątrz harmonię. Wdech nosem i wydech nosem. Przed tobą rozpościera się obfitość w najlepszej z możliwych form. Obserwujesz świat dookoła ciebie z wielką radością i ciekawością. Podziwiasz to, że wokół ciebie rośnie mnóstwo różnorodnych roślin, które mają niesamowite kolory, kształty i rozmiary. Wdech nosem i wydech nosem. Rośliny wokół są zdrowe, pełne życia i energii. Ich liście są soczyste, a kwiaty emanują kolorami i pięknem.
Czujesz, jak energia obfitości unosi w powietrzu piękny zapach, łącząc się tym samym z Twoją energią. Wdech nosem i wydech nosem. Zwróć teraz uwagę na swoje piękne ciało. Poczuj, jak z każdym oddechem wypełnia cię życiem i energią, której tak bardzo potrzebujesz. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest w pełni zdrowe, silne i witalne. Zobacz, jak każda komórka w twoim organizmie spełnia swoją funkcję i pomaga utrzymać organizm w doskonałej formie. Wdech nosem i wydech nosem. Promieniejesz blaskiem i pełnym życiem. Wszelkie dolegliwości i napięcia opuszczają teraz Twoje ciało. Jesteś zdrowy, jesteś bezpieczny, jesteś spokojny. Wdech nosem i wydech nosem. Teraz przenieś uwagę na swoje serce. W Twoim wnętrzu jest jasny płomień radości i wdzięczności. To ciepło Twojego pięknego, jasnego płomienia rozprzestrzenia się po całym Twoim organizmie.
Twoje serce jest otwarte na dobro i gotowe przyjąć wszelką obfitość, która właśnie do ciebie przychodzi. Jesteś na to gotowy. Wdech nosem i wydech nosem. Przejdź teraz do obfitości szczęścia i dobrobytu emocjonalnego. Otaczasz się bliskimi i kochającymi ludźmi. Czujesz ich wsparcie, szczerość i miłość. Nie ma oceny, osądzania czy komentowania. Jesteś akceptowanym takim, jakim jesteś. Twoje relacje z innymi ludźmi są pełne harmonii, zrozumienia i radości. Cieszysz się każdą chwilą i doświadczasz głębokiego zadowolenia. Jesteś spełniony. Wdech nosem i wydech nosem. Skoncentruj się teraz na obfitości finansowej. Przyciągasz do siebie wszystkie dobre i hojne możliwości. Czujesz, jak pieniądze płyną swobodnie do ciebie i wokół ciebie.
Twoje finanse są dobrze przez ciebie zorganizowane i potrafisz nimi zarządzać. Czujesz spokój, pewność siebie i radość. Wiesz, że masz nieograniczony dostęp do wszystkich środków, które są ci teraz potrzebne. Obfitość finansowa płynie do ciebie z każdej strony. Otwierasz się na nią i ją przyjmujesz. Wdech nosem i wydech nosem. Teraz połącz wszystkie formy obfitości w jedno spójne wyobrażenie. Obfitość w zdrowiu, obfitość w szczęściu, obfitość w finansach i obfitość w dobrobycie, który otacza cię z każdej strony. Czujesz, że jesteś w centrum, a wszystko, czego teraz potrzebujesz, jest dla ciebie dostępne, a ty swobodnie po to sięgasz. Wdech nosem i wydech nosem. Świadomie otwierasz się na obfitość, a ta staje się częścią twojego życia na każdej płaszczyźnie. Wyraź teraz swoją wdzięczność za to, że wszelkie dobra przychodzą do ciebie z każdej strony, a ty wszystko to przyjmujesz.
Obfitość otacza cię. Obfitość jest tobą. Obfitość jest w twoim zdrowiu, szczęściu, finansach. Jest twoim dobrobytem. Ty stajesz się swoją obfitością. Wdech nosem i wydech nosem. Pozostań w tym stanie spokoju i wdzięczności przez kilka następnych chwil, oddychając głęboko i czerpiąc ze swojego wewnętrznego źródła obfitości. Zbudowałeś teraz w sobie piękne i bardzo silne wsparcie. Wiesz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. I właśnie teraz jesteś gotowy przyjąć to do swojego życia. Obfitość jest w tobie, bo ty jesteś swoją obfitością. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Twoje ciało jest zdrowe. Masz w sobie wsparcie. Wiesz, że możesz na siebie liczyć. Czujesz wewnętrzny spokój. Wiesz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. I teraz przyjmujesz obfitość do swojego serca. Wdech nosem i wydech nosem.
Obfitość stała się teraz Twoim życiem i stała się jednocześnie Tobą. Masz w sobie moc przyciągania do siebie wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze. Budujesz swoje życie w zdrowiu, szczęściu, przepływie pieniądza i ogólnym dobrobycie. Jesteś pewny tego, kim jesteś, jaki chcesz się stać, bo wiesz, co robić. Wdech nosem i wydech nosem. Wracaj powolutku i oddychaj swobodnie. Otwórz teraz oczy. Niech płynie przez ciebie ta piękna energia, którą wykształciłeś w sobie podczas medytacji. Pozostań jeszcze przez kilka minut w pozycji. Nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów i daj organizmowi w pełni wrócić do teraz. Wdech nosem i wydech nosem. Dziękuję Ci, piękny człowieku, za wspólną medytację. Niechaj obfitość towarzyszy Ci na każdym kroku i niechaj Twoje życie stanie się od teraz piękne i w pełni radosne, ponieważ jest w Tobie sprawczość samych wspaniałości i niech to wszystko w Tobie płynie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!